A rozpoczynam na koniec.
O, weszło ci na percepcję, Lambert.
Znaczy tak sprawdzam sobie, czy jak się wpiszę tam w injury jako recovery, czy to coś zmienia, czy w sensie usuwa tą kość, ale nie usuwa jej.
Jest tam coś takiego jak recovery?
A, bo injury recovered to się wpisuje, jaką ranę masz już wyleczoną, a nie jaką... To chyba po prostu jest takie do odgrywania.
Aha, Boże, nie zauważyłem. W ogóle jakoś tak zignorowałem tą dalszą część tej tabelki.
No ale masz -1, to nie wiem.
Okej.
Tak, ale chodzi o to, że mam ten MIDI na B7, a muszę zaznaczyć sobie to LI, żeby mieć ten wound dice tylko jeden, a nie dwa.
Mhm. Dobra.
Możesz sobie policzyć te 8 tygodni, jaka to będzie data i wpisz tą datę na przykład, żebyśmy wiedzieli, kiedy skończą ci się kary. Tak samo Irva na 12 tygodni. Jak nie, no to ja sobie to tam gdzieś wygooglam.
8 tygodni to są 2 miesiące gdzieś tak.
Czyli 23.06,
No, możemy tak zapisać.
a Irva ma 12 tygodni, czyli 23.07. O. Zanotuję sobie tak na wszelki wypadek. No i dobrze, przejdźmy teraz w takim razie do rozdania Arthy. To zaczynamy od Irwy. Dzisiaj znowu taka sesja pełna akcji w sumie. Dowiem się, co kapitan pisze w dzienniku o załodze. No niestety tego nie zrobiliśmy.
No nie.
Nie.
Przebadanie amuletów też się nie udało, dowiedzenie się czegoś o matce też się nie udało.
Zaczynam się zastanawiać, czy dobrałem dobry system do takich wątków. Albo przynajmniej, nie wiem, czy ten klimat pirackich eskapad, napadów i tak dalej. Mogłem to chyba zrobić inaczej. Pomyślę jeszcze, zaraz o tym pogadamy zresztą. Instynkty. Zawsze sprawdzam, czy wszyscy są w jakim stanie zdrowia są napotkane osoby.
No właśnie dopiero później sobie o tym przypomniałam, cholera, jak tę babkę na dole spotkałam.
Ja teraz dopiero jak to czytam sobie przypomniałem, no.
Żeby ją... No kurde, jakiś czas temu sobie przypomniałam, ale no. Zapijam negatywne emocje. <laughs> No zdecydowanie.
O, to przyniosło kłopoty, stanowczo. To sprowadziło duże kłopoty. Nie mogłaś pomagać. Jest na pewno fejcik dla Irwy. Dobra.
Traity.
Nóż zawsze przy sobie. Traity.
Nóż zawsze przy sobie, wolałam zdobyć ranę niż zgubić ten nóż, bo wcześniej on mi miał wypaść, jak wisiałam tam na tych linach.
Dobra. To i pijaczka to dobre cele na tą sesję. Jest fejcik, jak najbardziej.
Dobrze. No to tutaj chociaż coś się udało. Antonina. Mhm, tak?
Jeśli chodzi o traity, bo z traitów chyba też coś, nie?
No, no. Tak. No to przed chwilką mówiliśmy o traitach, że powiedziałeś,
Już dostałaś.
A, okej.
że... Poczekaj, poczekaj. Aha, z tym nożem, okej.
To myślałam bardziej z instynktów, bo tutaj no, że ten sztylet noszę go ukrytego i w ogóle go nie zostawiam nigdzie.
Okej. Wiesz co, to jest raczej pozytywny instynkt, że zawsze masz jakiś nóż przy sobie.
No ale nie była pozytywna konsekwencja, no bo go nie wypuściłam, tylko sama się spierdzieliłam.
Dobra. Faktycznie. Niech tak będzie. Jesteś przywiązana do swoich noży. Dobra.
Czyli negatywna, bo musisz go mieć zawsze przy sobie na cenę życia nawet. Nie umiem mówić. Język mi się plącze.
Spokojnie. No dobra, to Antonina w każdym porcie szuka informacji o matce. Nie byliście jeszcze w porcie. Nie wiem, kiedy zabrniecie, zawiniecie gdzieś. Dowiem się, czego chciał się dowiedzieć brat Lambert z dziennika pokładowego. O, patrz, była w sumie dobra okazja, jak cię zagadywał.
Będzie next time.
Można było się wymienić informacje, w sensie zamiast oszukiwać, to próbować od niego coś tam wydobyć. Aha, ale w sumie nie wiedziałaś, że on...
Wyciągnąć nam.
W sumie nie wiedziałaś, że on chce dziennika. To nieważne.
Wiedziałam, bo on przy mnie rozmawiał z panią kapitan.
No.
A, kurczę, no to mogła być dobra okazja. Takie obopólne dowiedzenie się czegoś. Będę ukrywać to, że jestem szlachetnie urodzona. Czy to jest przełamanie tego traitu, że się przyznałaś?
Aha.
Tak, dokładnie.
Więc jest personka za to.
O!
Jest i persona dla Antoniny, proszę bardzo. Wszędzie węszę intrygę. Chyba nie było kłopotliwe dzisiaj.
Było? Nie.
Wpadam w szał, gdy coś się stanie z moim kapeluszem lub ktoś go obrazi. Jeszcze nie, ale masz już nowy kapelusz, także szanse są.
To znaczy, to było, bo ja chciałam za wszelką cenę zdobyć kapelusz, bo tamten straciłam.
No.
I byłam gotowa się narazić na rany. Przez to mój pancerz został uszkodzony.
I na zombie?
Okej, było uszkodzenie.
No totalnie.
Było uszkodzenie pancerza, no, tak jest, dobra. Było ryzykownie, jest fejcik. Nie atakuje, jeśli gwiazdy nam nie sprzyjają. No jakoś nie było za bardzo widać gwiazd, zaatakowałaś. Traity.
Paranoiczna? Paranoidalna tu jest pisane.
Trochę to było czuć, nie? Jak tam szukała tych gwiazd, jak tam mamrotała do siebie. Jak szukała tego kapelusza w środku bitwy. Myślę, że mogę dać. Zobaczcie, jak ładnie w ogóle idzie nam wydawanie arty tym razem.
Dobra. Przejdźmy do Joffreya. Potrzebuję obrońcy. Wiesz co? Masz już jednego nieumarłego. Ja bym dał ci fejta za to. Nie jest to ten wielki nieumarły, potężny nieumarły, ale jakiś tam obrońca.
Ale chodził za mną broni.
Dokładnie. Więc dam ci za to fejta, za to, że podjąłeś taką próbę.
Mhm.
Chociaż to jest trochę chyba też to, że widząc zmarłych próbujesz ich wskrzesić.
To ja bym właśnie poszedł tego Beliefsa jeszcze nie, bo ja dopiero chciałbym eksperymentować przy następnej sesji, stworzyć tego większego, natomiast bardziej myślę z tego instynktu. Bo tutaj faktycznie jak pierwszej tylko zobaczyłem ciała, no to od razu chciałem wskrzesić już, nie na tym statku wrogim.
Mhm. Dobrze. No to za to. Tak czy inaczej to będzie fejcik za niego. Dowiem się, dlaczego matka zostawiła mnie i ojca. To jeszcze nie. Antonina jest wspaniałym magiem, przekona mnie, to jeszcze nie. Odkryję nieśmiertelność.
Jedyna okazja jaka była to podczas braciszka Lamberta, więc taka słaba okazja.
No tak. Chociaż Antonina chyba ma też jakieś zaklęcie do przyspieszenia gojenia, czy coś takiego.
Nie mam, bo zrezygnowałam z niego.
Aha, okej. No tak, no w sumie wtedy by Irwie się przydało, nie?
Bo ono było drogie strasznie.
No faktycznie. Dobra. Instynkt, wiedzę, że śmierć można oszukać, próbuję wskrzesić zmarłych, to za to dostałeś przed chwilką w takim razie. Boję się śmierci i zranienia, unikam walki.
Jak to interpretujemy tą ostatnią scenę? No i tu chociażby, że nie wszedłem na pokład, zanim walka się nie skończyła.
Ty, faktycznie ta ostatnia scena, że... Bo to, że nie wszedłeś na pokład, to chyba nie przysporzyło takich kłopotów, ale to, że zacząłeś wołać Tao i sprowokowałeś ich tak trochę do bitki.
Który jeszcze był AFK, nie słyszał mojego wezwania wtedy.
Właśnie, znaczy, no bo nie wiem, czy ja mogłem usłyszeć, czy na percepcję rzucić, czy coś takiego.
Ja myślę, że jak on zaczął krzyczeć tylko to wiesz, to oni mu przyłożyli po prostu w szczękę. Ale możemy na przyszłej sesji najwyżej sobie to sprawdzić, bo teraz już się zaczęło.
Krzyknąłem, to mnie słyszał.
Bo teraz już się tak jakby zaczęło. Ten nieumarły i tak się rzucił, już wszyscy widzą na pokładzie, że coś jest nie tak i teraz już Geoffrey krzyczy normalnie. Rodzina jest dla mnie ważna, dbam o interesy, zdrowie i życie rodziny. No nie spowodowało problemów.
Nie, raczej nie. Chociaż teoretycznie nieudany rzut na Lamberta, ale chyba to nie o to chodzi.
Tak, chyba nie. No, to by musiało, nie wiem, być jakoś przez ciebie spowodowane tym nieudanym. Cechy jeszcze, wiesz co? Cechy jeszcze jakbyś cofnął? Czy któraś z twoich cech tutaj dzisiaj się jakoś wyróżni?
A one mogą się powtarzać? Bo
Mogą, jeżeli będziesz je odgrywał tak jakby coraz ambitniej, że tak powiem, czy tam inaczej.
No to pytanie do mistrza gry. Czy spód wchodziło w grę?
Wiesz co, no ja się bałem, jak podszedłeś do tej 14-latki.
Myślałeś, że chcę ją bardziej skrzywdzić?
Myśleliśmy, że chcesz ją zabić i zrobić z niej swoją sługę.
Ja widziałem ten czat wtedy mocniej, czy tam bardziej, coś takiego, super to było.
No widzicie, jak to zachęca, prawda?
Super.
Dam ci za to, no. To było spooky. No i po to są właśnie te makra.
To się przydaje.
Są naprawdę fajne. Trochę zapominałem o nich, przepraszam. Ale totalnie
Ja odkryłam, że je można na pasku sobie ustawić, także fajnie.
mam je tak na pasku, no. Bardzo
Ja też mam,
No.
fajnie.
tak jest najlepiej.
Można je też kolorować, jakbyście chcieli, żeby tam na pierwszy rzut oka na przykład widzieć, że nie wiem, jakieś jest na czerwono, na zielono i tak dalej.
Uuu.
Jak prawym przyciskiem myszy na tym pasku sobie klikniesz na któreś, to jest tam kolor. I można sobie wybrać.
Wow.
No, u mnie są kolorowe. Dobra, to tu mamy. Lambert. Co tam u ciebie?
Tak jest.
Przestudiowanie kapitańskich kronik jeszcze nie?
Nie, nie.
Przerażający brat Tau. Porozmawiasz z nim o jego złości.
O jego złości namówiłem do pójdę.
Było przy naszej rozmowie.
Porozmawiałeś z nim o jego złości.
No. <laughs> Skończyło się, że prawie umarłem.
Czy uważasz, że to... <laughs> Czy uważasz, że to już jest skończone przekonanie, że skoro próbowałeś mu się postawić, ale nie udało ci się go uspokoić?
Nie, wydaje mi się, że brat Lambert będzie musiał sobie jeszcze bardziej porozmawiać.
Dobra, to daję ci fejta na razie w takim razie, bo podjąłeś próbę. Antonina odznacza się dobrą erudycją i dużymi umiejętnościami. Porozmawiam z nią i spróbuję dowiedzieć się, kim jest. Dowiedziałeś się, to jest personka.
To mi się chyba udało,
No.
Mhm.
więc no, będę musiał to zmienić.
Wiesz, że jest szlachcianką. Ewentualnie możesz drążyć dalej, nie? Ale już coś tam się dowiedziałeś.
Mhm.
Patrzcie, kurczę, no niby oberwał najbardziej, ale z drugiej strony tutaj ten nawet sobie radził nawet z przekonaniami.
Zabił najbardziej.
Instynkty.
Z instynktów nie mam nic. I z traitsów też.
Dobra, no to jak już przejrzałeś to. Naprawdę z traitsów nic? No patrz.
No, niestety.
A co to jest wasted? <laughs> Nie no, wasted widzę.
Nie, nie, to są die traitsy, nie?
Mhm. No, jasne. Dobrze.
To za nie się nie dostaje.
Tak. Dark character. Jak najbardziej.
No, ale Busted to jest, że mam moje szaty kościelne i to mi tam daje jakiś tam coś.
Wiem, to taki żarcik językowy, bo jest jeszcze przez W jakby napisać wasted, nie? To jest taki zmarnowany, czy
Aha, wasted, no.
No.
poturbowany, czy coś. To by...
Jak w GTA powinna ta kamera nad tobą.
Tak. Tak, powinienem się koło szpitala obudzić.
Tak. Tak.
Tam pojawić.
Chociaż wiesz co? Z drugiej strony, teoretycznie, jak sobie dodasz jednak za któryś z tych Jak sobie wybierzesz już jakąś taką negatywną cechę, no to teoretycznie odegrałeś tą negatywną cechę. To luźna myśl, w sumie nie jestem pewien.
Nie wiem, nie, to naciągane trochę chyba, tak mi się wydaje.
Dobra, to Tau w takim razie. Złapie i wyrusz na hiszpański statek.
Mhm.
No, tak zrobiłeś.
Jak najbardziej.
Wielkim kosztem. <laughs> Wypytam najstarszego członka załogi o matkę, jeszcze nie.
Nie było.
Zadbam, żeby Irva wróciła cała z walki.
I się udało. <laughs> Bo w walce nie dostała żadnych obrażeń.
No. Pomógł mi tam przejść, dosyć dużo poświęcił i zaryzykował.
Okej. Dobrze, jest personka. No, nie da się ukryć. Z walki wyszła cało. Gorzej, czy zejdzie z Diasa cało.
No.
O własnych siłach. Może nie. Instynkt zawsze gotowy na bitkę.
No i tym się zastanawiam, czy to przez to właśnie brat Lambert nie dostał.
Tak, no. Chyba tak. Jest, ja ci dam tego fejta. Stanowczo. Traity? Chyba nie.
No chyba nie.
Dobra. Bardzo ładnie, słuchajcie. To teraz przejdźmy sobie do reszty tych. Nie tutaj, nie tutaj. Ani nie tutaj. Przejdźmy sobie do naszych Oscarów. Humor. Wątki humorystyczne. Słucham. Czy ktoś coś pamięta?
Alkoholiczka.
<laughs>
Podobało mi się, no. Mhm.
No, to było śmieszne.
Damy tego fejcika Irwie.
Tam jeszcze coś takiego było, tylko kurde nie pamiętam. Znowu sobie nie zapisałam szlak.
W sumie można by używać tych super, żeby zaznaczać na przykład czasem jakieś takie bardziej warte uwagi te momenty.
Mhm.
Scena właśnie z tą 14-latką też było troszkę śmieszne, bo nie wiadomo w sumie co tam miało.
Straszne.
No, idę do 14-latki.
<laughs> Już myślałem, że ją zgwałci bardziej, bo to Jacek, ale...
Nie, no Jacek nie jest taki, ale...
Nie, to
A ja się takimi rzeczami brzydzę, nie wiem, o co ci chodzi, Tao.
<laughs>
tutaj walka trwa, no ta 14-latka, idę tam.
No, to było śmieszne.
No to dam tego fejta, bo faktycznie to było takie, nie wiem, mam wrażenie, że to było takie napięcie i wszystkich to tak rozbawiło.
Zrobiłem, no.
Dobra. Right skill, right time.
Taktyka.
Puszczanie krwi.
Nie wiem, czy taktyki bym nie dał. Nie brałeś wcześniej za taktykę Geoffrey?
Taktyka na 100%. Nie, bo mu nie weszło ostatnio chyba.
Ostatnio mi weszło, pierwszy mi nie wszedł.
Dobra.
Ale nie dostawałeś jeszcze chyba za taktykę żadnych punktów, prawda?
Nie, za taktykę jeszcze nic nie dostałem.
Dobra, to daję ci fejta za taktykę. To oznacza, że tylko raz można za daną umiejętność dostać ten punkt. Czyli już za taktykę nie można.
O Jezu, ale będę mógł spamować fejtami.
No. Znaczy zobaczymy, no bo to musisz najpierw szóstki mieć. Nie tak łatwo.
Gorzej z personą. Znaczy, bo tak mogę więcej sobie przerzucać wszystko.
Puszczanie krwi ma kilka osób, więc tutaj niekoniecznie.
Nie muszę się martwić teraz.
Mhm, pewnie. Dobra. Lecimy dalej. Wcielenie się w postać. No to słucham, które sceny wam się tak podobały? Kto chce zacząć?
Mi ta rzeźnia stał.
No, też chciałem to powiedzieć.
Ten berserk był dobry, to prawda.
Mhm.
Faktycznie, no. Mi się też to podobało.
Ale
Ta w ogóle rozmowa z Lambertem, że trzeba, no. Mhm.
No właśnie chciałem, że fajna była ta rozmowa, no.
no właśnie, Lamberta za tą rozmowę.
Też mi się podobała też rozmowa Lamberta z Antoniną w ogóle, że on tak dzisiaj ten szukał.
Tam blokował.
Rozmawiał.
Rozmowny człowiek.
Tak jest. Ja na pewno nominuję tutaj Antoninę
Za te gwiazdy.
za tą przemowę z różańcem nad bratem Lambertem.
No, to było dobre.
O Jezu, no.
To było wzruszające.
Ej, dobrze, że przypomniałeś.
Kurde.
To było piękne.
To był piękny gest, taki...
Mhm.
Historia różańca zatoczyła trochę koło. Lambert dał różaniec Antoninie, Antonina zwróciła mu go tak ten nad nim.
No i jak szybko wszystko na jednej sesji. <laughs>
No nie?
Strzelba Czechowa niechcący.
Tak.
Dokładnie. A tak myślałem, że to tam ten różaniec pewnie nic nie będzie znaczył, czy coś. To tak Lambert dał go tak ten, przy okazji, przypadkiem, nie? A tu jednak taki piękny gest.
Chciałam też ćmie dać.
No.
No. Za to całe bycie pianą i to takie, o, masz rzeczy, które możesz stracić, jakie to urocze.
A mi się ta przemowa strasznie podobała, no takie o tym, że jakie
Mhm.
Jeszcze wrócę.
to cynizm w ogóle, no. Mhm, tak?
Ja jeszcze, przepraszam, wrócę do Antoniny. Fajny był motyw z tą radością, taka dziecięca radość z tej czapeczki. Mój, mam czapeczkę, jestem piratem. O, takie wciul słodkie, dajcie spokój.
No, no.
<laughs> Faktycznie, jestem piratem, zobacz, mam nowy kapelusz, no, faktycznie. A to bym chyba pod humor podciągnął. Antonina jeszcze nie dostała za humor, prawda?
Plus też wcześniej ona parę razy chyba mówiła o tym, że jestem piratem.
To dam ci fej.
Że mogę tam iść, bo jestem piratem. To było.
Ja cię, ale powiem wam, że nie spodziewałem się. Znaczy, czy się nie spodziewałem aż takich obrażeń? No jakoś tak nie pamiętałem, że są aż takie niebezpieczne.
<laughs>
Może w tę stronę. O, szybko się tam zadziało. Ale dobrze, dobrze.
Wolałabym, żeby ta postać zginęła bardziej w obronie kogoś, to byłoby takie
Mhm.
Mhm.
romantyczne, ale
Pewnie.
Chociaż powiem ci, ta przemowa Irvy to było takie, że wow.
Bo jeszcze Mhm. Jeszcze Jacek nie dostał za wcielenie.
Ale co, które?
A też miał 14-latkę bardzo.
No. I to, że później krzyczał...
Creepy gwałciciel.
Tau, tau, no.
No, to, no.
Okej, no tak, to
A Jacek ma jeszcze Snape'a.
I to jak on mówił do tych nieumarłych.
zasłanianie się bratem. Mhm.
To jak mówił do nieumarłych właśnie, że no tam, żeby żyli, w ogóle byli w śmierci i że on jest ich panem, to też fajne, no.
Mhm. O, dobrze. Daję też Joffreyowi w takim razie. No tutaj, jeżeli chodzi o wcielenie w postać, to wszyscy pięknie to po prostu robicie. Aha, ci mówiłem o tym, bo pytałaś się, o co chodziło z tą przemową. No w sensie, że ta taka właśnie ta marność, że no krótko żyjemy i już ten, nic, tylko ból i koniec, to było takie ojeju.
<laughs>
Takie faktycznie no, pasowało do tej...
Strasznie była przerażająca w swojej komiczności. Bo była też zabawna trochę ta rozmowa.
No, taka gorzko, gorzko, ten, śmieszne.
Mhm. Słodko-gorzka.
Dobra, Workhorse. Czy jest ktoś, kogo możemy jednoznacznie tutaj wskazać? Chyba nie. Tutaj było bardzo równo.
Tao?
Nie Jacek z taktyką, jakby Jacek nie udałoby mu się na taktykę tyle razy, no to byśmy nie weszli w ogóle na ten statek.
No.
A to jest pytanie w sumie może bardziej o MVP. Kto był kluczowym elementem sukcesu tego pokonania tych wszystkich ludzi, znaczy przejęcia tego statku. Czy uważamy, że to jest kwestia doścignięcia ich, czy...
Zastanawiałabym się nad Przemkiem, bo to jego postać tak mocno cisnęła, żeby no, dopaść na ten statek.
No, bo miał przekonanie, to je zrealizował.
Ja też bym był raczej za...
Bardzo ładnie.
Ja mam propozycję Workhorse dla Przemka, MVP dla Jacka
Ja bym
Mhm.
albo odwrotnie i będzie porówno.
No dobrze. Zgłośmy się na to.
Dziękuję.
Czyli oboje dostajecie po personce za to.
się wielki czarny.
Pięknie. Pomoc bez względu na cenę. Czy...
No tak, no przecież ćma, nie? Spadła z tego, bo chciała pomóc z tym riggingiem, nie?
No.
<laughs>
Gdyby nie to, no to...
A wiedziała, jakie jest ryzyko, że ryzyko jest duże mimo wszystko.
No nie wiem, to chyba nie było takie.
A nie, to chyba nie o to chodzi.
Chyba nie o to chodzi.
To nie było aż takie takie jasne
O.
A czy mogę
Ja
i pewne, klarowne.
dostać za...
bym...
Czy mogę dostać za personal goals, za sukces w uzyskaniu kapelusza?
I ja bym...
A to jest personal goals to są za... A nie, czekaj.
Co to jest? Kurczę, ja to zawsze chyba z beliefami jakoś myliłem.
Revenge, Triumph, Seduction, Victory.
Okej.
Ale to trzeba zobaczyć w podręczniku jeszcze.
No to ciekawe, jakoś tak zawsze ten mi się wydawało, że to się odnosi do beliefów. Tak, bo to się odnosi do... To jest za spełnienie beliefa. Na samym początku jest belief fate, jeżeli podążasz w stronę przekonania, a personal goal jest, jeżeli zrealizujesz przekonanie.
Okej.
To o to chodziło. No, to za przekonanie. Gdybyś miała przekonanie, że szukasz kapelusza, potrzebujesz uzupełnić kolekcję, to tak.
Ja bym się tutaj Helping No Matter the Cost zastanowiła nad Tau, bo Tau pomógł mi rzeczywiście przejść przez ten trap. Niósł mnie na tych rękach i przecież jak my byśmy się tam spierdzielili razem, to nikt z nas nie umie pływać i byśmy znaleźli się po prostu w strasznych kłopotach. On mógł stwierdzić, nie dobra, zostajesz tutaj, ja sam idę, spieprzaj, zawiodłaś mnie, bo się zraniłaś, coś tam, coś tam, albo po prostu, nie wiem, nie przydasz się. A on i tak mnie wziął na te ramiona i tam przeniósł.
I wiesz co, to
I też się zgodził przyjąć strzały.
helping no matter the cost to bardziej jest chyba, to bardziej chodzi o to, że pomagasz drużynie, ale tak jakby poświęcając się, że przyjmujesz jakieś jednak negatywne konsekwencje, żeby pomóc. Tak jak Irva się wtedy rzuciła do wody, to ona od razu musiała zdawać ten steel, otrzymywała jakieś obrażenia od tej wody, od tego tonięcia, zapadania się w głąb. To jest bardziej...
A, to za to miałam tamtą małą ranę.
Tak, i za to też dostałaś wtedy tego Deedsa. No ogólnie, no nie nadużywałbym. To bardziej nie chodzi o to, że się wystawiliście na niebezpieczeństwo, tylko bardziej jest to, że jednak zgodziliście się na jakieś konsekwencje tego zagrożenia.
No okej.
Dobra. Wahałbym się na przykład przy bracie Lambercie, ale czy on nie próbował powstrzymać rozlewu krwi bez względu na cenę, ale z drugiej strony to nie była trochę jego decyzja. W sensie on próbował, ale to tak jakby Tau zadecydował ostatecznie. Chociaż no to też był niby test.
W ogóle Tau za tamtą scenę przenoszenia właśnie to po prostu ach, ach, Tau, my hero.
No to było też super, to po tej desce, nie, tam przenieść. O, podobało mi się.
No.
Dobra, to mamy rozdanie Arthy. Przejdźmy może w takim wypadku teraz do naszego jakiegoś